Cześć, tu Maciek Kowalik, Polygamia.pl. Po lewej widzicie doktora Watsona, po prawej głowę Sherlocka
The police? Already? How did you know?
May we see the Bishop of Knightsbridge?
Holmesa, a to oznacza, że zaraz zobaczycie jedną z pierwszych spraw kryminalnych w grze Testament Sherlocka Holmesa.
Yes. Yes, of course. But come in.
What has happened, Reverend?
What?
I don't know. It was last night, I think. I only just arrived, and I have made this macabre discovery. My God, how horrible. I haven't called anyone. How did you know that?
Lojalnie uprzedzę, że za chwilę na ekranie będziemy badali morderstwo
Holmes, look!
Bishop, appallingly mutilated.
bardzo brutalne, a to oznacza, że Sherlock będzie przyglądał
How dreadful.
Mutilated and killed.
się z bliska no dosyć nieciekawym widokom.
He was such a good man.
Jeśli jesteście wrażliwi na punkcie krwi, no to oglądacie ten materiał na własną odpowiedzialność.
How could anyone be so cruel? Look at him. He's barely recognizable now. How could any of God's children be responsible for that?
They were evidently unworthy children, Reverend. Now do please try to calm yourself and focus, because we will need your assistance. Do you have any idea as to the motive behind this?
I haven't had time to do an inventory, but nothing appears to have been stolen. And anyway, His Excellency didn't own anything of great value. I don't know what else I can tell you.
Note this down, please, Doctor.
Doctor? But you aren't the police?
No, Reverend. I am Sherlock Holmes, and this is Dr. Watson. We are here at the request of the Bishop.
In that case, I must ask you to leave, and not to touch anything. I must get in touch with the authorities without further delay.
Reverend, when the inspectors of Scotland Yard find themselves at a dead end, which they quite often do, I assure you, then they turn to me for help. If you will allow us to continue our investigation, then you shall have the answers to all of your questions.
Out of the question! I don't even know you! I'm going to call the police, whether you like it or not.
It would be better for everyone, Reverend, if you kept your temper. Watson, are you taking notes? This affair promises to be a complex one. Therefore, we must not overlook the slightest detail.
Yes, Holmes, I am keeping a meticulous set of notes. I have created a very clever deduction board. One thing we can be sure of at the moment is that this crime was not for gain. The Reverend has informed us that nothing valuable was stolen, and indeed it would seem that the bishop had nothing of any worth to take.
Very good, Watson. Do continue.
Dobrze, możemy wziąć się do pracy. Tutaj widzicie początki tak zwanej tablicy dedukcyjnej. Jest to jedno z narzędzi doktora Watsona, dzięki któremu w miarę pozyskiwania kolejnych informacji z miejsca zbrodni możemy wysnuwać jakby dalej idące wnioski i w końcu dojść do ostatecznej konkluzji na temat danej zagadki czy zbrodni.
A bottle of whiskey. I can make out fingerprints stained with blood and dirt.
Oczywiście tutaj musimy zacząć od przykrego obowiązku zbadania ciała.
You can see by his expression that he suffered terribly.
His mouth is covered in blood, and I can make out strips of skin between his teeth.
His chest has been lacerated, I would say, with a very sharp and fine blade.
Jak widzicie, niebieska lupa podpowiada, że w danym miejscu jest jeszcze coś do zbadania. Zielona oznacza, że znaleźliśmy i zbadaliśmy już wszystkie składy.
The fingers have been crushed and violently struck.
Jest to jedna z niewielu pomocy wizualnych, które na pewno przydadzą się przy rozwiązywaniu późniejszych, trudniejszych spraw.
The fingers have been crushed and violently struck.
Z pewnością Testament Sherlocka Holmesa nie jest jedną z tych gier, które wszystko robią za was.
His stomach is covered in scratches. Quite evidently, they weren't made recently.
So, these wounds were not made by his murderers.
Uwierzcie mi, że nie raz i nie dwa docierałem tutaj do momentu, w którym absolutnie nie wiedziałem, co dalej zrobić. Musiałem trochę odpocząć, przewietrzyć się, spojrzeć na sytuację świeżym okiem.
A piece of rope. It was used to tie up that poor man.
No i w końcu udawało mi się przejść dalej. Jak widzieliście, wcisnąłem lewy trigger, uruchamiając tak zwany szósty zmysł Sherlocka Holmesa.
His forearms have been ripped. Pieces of skin have been torn off. What do you think, Watson?
I'd say that he was eaten alive.
Jest to system podpowiedzi pokazujący nam, co jeszcze ominęliśmy.
Yet I've noticed a curious degeneration of the skin tissue around the wound.
Przydaje się to w momencie właśnie, w którym nie wiemy, co robić dalej.
My dear friend, everything points to this man having gnawed at his own forearm.
Natomiast za nadużywanie tego narzędzia gra w cudzysłowie karze nas osiągnięciami o niewybrednych tytułach, które po prostu wyzywają gracza od leni.
That's unbelievable, Holmes.
A finger. Apparently it doesn't belong to the Bishop of Knightsbridge.
How dreadful. This poor man was tied just below the knees.
To stop him from walking, certainly, but mostly to free his feet.
His feet have been burned.
My first impression is that he wears a size 9 shoe.
You? But what does it matter, Holmes?
No, jak widzicie, Sherlock jest Sherlockiem. Tam, gdzie inni widzą makabryczne rany, on widzi informacje na przykład
Something is missing here.
Oh, yes?
o rozmiarze buta.
And what might that be?
His shoes! Watson, his shoes are missing.
Po prawej na górze widzicie ikonkę.
This stove is filled to overflowing.
Ona oznacza, że do naszej tablicy dedukcyjnej zostały dodane właśnie nowe elementy dzięki zbadaniu otoczenia.
There is blood on this paperweight. This paperweight was used to crush the victim's fingers.
A broken bottle of whiskey. However, the Bishop of Knightsbridge was known for his sobriety. It would seem that the brutes who tortured the bishop to death were intoxicated with alcohol.
No dobrze, myślę, że zebraliśmy już trochę tropów, które na pewno warto byłoby umieścić w naszej tablicy dedukcyjnej.
Póki co są to dosyć podstawowe przesłanki, jeszcze nie prowadzą do żadnych konkluzji, ale obiecuję wam, że przed końcem tego filmiku będziemy wiedzieli dużo więcej na temat tego, co zaszło w tym pomieszczeniu.
A whip?
No, it is a discipline for self-flagellation.
Warto być drobiazgowym, sprawdzać wszystko, co wydaje nam się ciekawe. Czasem wystarczy pominąć jeden mały przedmiot, którego nie zobaczymy, by śledztwo dramatycznie wyhamowało.
This metal rod is for fastening the chilies.
Z góry uprzedzę was, że właśnie przed chwilą popełniłem taki błąd.
A picture of Peregrine Maitland, commander of the infantry brigade of Her Majesty's Guards at Waterloo.
No cóż, nie jestem Sherlockiem.
The Bishop of Knightsbridge has the same name as his ancestor, an illustrious family.
Closed. The veranda door hasn't been forced.
Myślę, że warto docenić to, że oprawa graficzna, choć może nie rzuca
Strange. Reverend, might I have the key?
No!
na kolana, to jednak obfituje w
You have no authority here. Let me call the police.
Perhaps we should listen to him, Holmes.
dużo różnych szczegółów, co sprawia, że samo wyłuskiwanie jakichś przedmiotów czy wskazówek z lokacji jest raczej naturalne.
Perhaps you should let me get on with this, Watson.
To nie jest tak, że po prostu dany element wyróżnia się na tle płaskiej tekstury.
A surgical scalpel covered in blood. There isn't any doubt.
Tutaj raczej musimy się faktycznie posługiwać naszym narządem wzroku, a nie liczyć na to, że gra sama nam pokaże, co trzeba zbadać.
Wounds on the bishop were administered with this scalpel.
No, widzicie tutaj
A broken phial and blood near the neck.
kolejny ślad.
What a strange smell. Phew, chemical components.
Na szczęście jest doktor Watson, który jak nikt zna się na medycynie. No więc spróbujmy poprowadzić dedukcję dalej. Mamy kolejne ślady. Widzicie, tutaj już z dwóch elementów wynika nam zagadka, na którą musimy sami odpowiedzieć. W późniejszych śledztwach tych śladów jest więcej, wynikanie jest nieco trudniejsze, ponieważ wystarczy w jednym miejscu te tabliczki pomylić się w odpowiedzi, by Sherlock nie doszedł do właściwego rozwiązania. I o ile wiemy, że zagadka nie została jeszcze rozwiązana, to gra nie pokazuje nam miejsca, w którym popełniliśmy błąd. Jak widzicie, niebieska lupa oznacza, że coś tu przeoczyliśmy.
These burns are terrible.
My God, Holmes, this man was horribly tortured.
O, i informacja o tym, że biskup był torturowany, od razu trafiła na naszą tablicę dedukcji.
Ale akurat jest to informacja dosyć osamotniona. Nie mamy do niej żadnego kontekstu, więc jeszcze nie pociągniemy śledztwa dalej. Ewidentnie coś zostało przeoczone. A oto i przykład jednej z zagadek, które nie polegają jakby bezpośrednio na znajdywaniu poszlak czy jakichś podpowiedzi.
Impossible to open it. Reverend, I'm missing something, an implement with which to open this chest.
Takich zadań w grze znajduje się mnóstwo i
Could you tell me where to find it?
No!
zawsze pierwszym krokiem jest próba
Go to the devil!
What are you afraid of, Reverend?
zrozumienia, na czym polegają, co trzeba w nich
What is inside the chest?
I'm not afraid of anything.
zrobić.
In fact, I do have the necessary implements, but if I have to give them to anyone, it will be to a representative of the law and no one else.
Jak widzicie, pan jest dosyć oporny w rozmowie z Sherlockiem. No nic dziwnego, Sherlock w końcu nie jest policjantem, jest detektywem, konsultantem. I choć ma rację, kiedy stwierdził na początku, że policja tak czy siak zwykle do niego przychodzi, kiedy nie może rozwiązać jakiejś
This door has not been forced. Where does it lead, Reverend?
To His Excellency's room.
sprawy, no to jednak sam Sherlock nie ma wielkiego umocowania prawnego dla
There is just a mattress and a stool.
It is impossible to get out.
prowadzenia śledztw.
The bishop's bedroom. It is very austere. Nothing in particular here.
Miejsce, w którym teraz jesteśmy, nazywa się po prostu martwym punktem.
What do you think, Holmes?
Niby zwykle Watson powinien służyć nam radą, natomiast to raczej dotyczy fragmentów pomiędzy poszczególnymi zagadkami. Jeśli chodzi o rozwiązywanie ich samych, no to niestety doktor skupia się głównie na notowaniu rzeczy, a nie na pomaganiu Sherlockowi. O, ale oto znaleźliśmy ślady pod drzwiami, których jeszcze wcześniej nie zbadaliśmy.
Watch where you're putting your feet, Watson. Have you noticed these prints upon the ground?
Well, yes, those muddy marks.
See here, Watson, footprints can often provide more vital information than the very best of informants.
Yes, if you know how to make them talk, that is.
It's child's play, Watson. We will begin by excluding the contaminating prints, which are yours and mine from where we came in, and those of our dear Reverend who was so impatient to call the police.
O, już na pierwszy rzut oka widać, że ten but różni się podeszwą od pozostałych, ale zawsze warto je zmierzyć, żebyśmy mogli przynajmniej domyśleć się, do ilu osób te ślady należą.
Size 9. Size 9. Size 9.5.
Mam nadzieję, że pamiętacie jeszcze, że Sherlock błyskawicznie zorientował się, że biskup nosił buty w rozmiarze dziewiątki, czyli właśnie takie jak tutaj większość.
Size 9.5. Size 9. Size 9.
This print came from an expensive pair of shoes, and it seems recent. It is not a laborer's shoe.
A skoro nie był to but robotnika, możemy chyba wywnioskować, że był to but biskupa.
Hobnail boots like those worn by laborers.
W końcu jego buty zginęły.
A fragment of stone. Peculiar. Well-worn shoes with an odd pattern on the soles. I need some.
No to łatwo policzyć pary stóp.
Perfect. We now know that there were three crooks.
No i zakładamy, że przestępcy nie opuszczali pokoju skacząc na jednej nodze, więc jeden z nich musiał wyjść w innych butach niż tu przyszedł.
Strange but true. One of the crooks was wearing a different pair of shoes when he left here.
No, takie informacje z pewnością należy umieścić na naszej tablicy dedukcyjnej, która pokazuje rozwój wnioskowania.
Therefore, we have three men who came in and left again, but one of them was wearing a different pair of shoes from the ones which he came in with.
So, all we have to do is look for a workman who likes Italian shoes.
Fakt, że jeden z przestępców zabrał buty biskupa, z pewnością pokaże nam, powie nam coś więcej o samej naturze tej zbrodni. I to zamknie jeden z wątków śledztwa. Oczywiście nie pokażę wam ostatecznego rozwiązania całej kryminalnej sprawy zabójstwa biskupa Knightsbridge. Chociaż nie chciałbym obrabowywać was z frajdy odkrycia tego samemu. Do recenzji myślę, że minie jeszcze trochę czasu, ponieważ gra wydaje się duża, długa, no i trudna. Natomiast jeśli lubicie zagadki kryminalne, to już w tym momencie mogę wam powiedzieć, że warto się nią zainteresować. Dzięki, cześć.